Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w tej zimowej aurze. W tej chwili minus trzy, odczuwalne minus dziewięć, sto procent zachmurzenie, dobra jakość powietrza, o trzynastej zero stopni. No i już będzie temperatura spadać, o dwudziestej będzie jeden stopień na plusie i jest zapowiadany deszcz, czyli będzie odwilż. Póki co to trzeba cieszyć się tym, co jest. Miłego dnia Wam życzę. Moja bluzka powoli nabiera kształtu. Zobaczcie, jak ten reglan ładnie się tutaj odbija. Bardzo mi się podobają te dziureczki. Są takie jak ażurowe, ozdobne. Bo też są projekty, które widziałam, że te dziurki są zabudowane. No tak w męskich swetrach to raczej tak, to bardziej takie damskie mi się kojarzą. No ale też można zrobić i damskie z zabudowanymi dziurkami, ale to jeszcze przede mną. Teraz chciałam zrobić taki, taką, taką bluzeczkę klasyczną i, i taka będzie. No zobaczcie, jak ładnie wszystko. Tutaj jest przód, tutaj re-, reglan. Jeszcze raz pokażę. Przód, reglan, rękaw, reglan, tył. Tu mam zaznaczony reglan, rękaw i ładnie to układa się w całość bluzki. Zaraz przymierzę i zobaczycie, jak to wygląda, czy pasuje, bo właśnie ta metoda ma to do siebie, że można przymierzać w trakcie pracy. W ogóle już jak się zacznie nim, jak się zacznie ściągacz, taki tylko trochę, że już można przełożyć, to już trzeba próbować, bo jest mało prucia wtedy, czy głowa przejdzie, bo jak nie, no to trzeba inne wymiary, bo to jest ważne, istotne. Musi przejść głowa, bo później będzie te oczka się dodawać. I tych oczek przybiera, bo tak z każdej strony przy reglanie dodaje się oczko. Z tej strony i z tej strony. I tak z każdej strony, ile jest tych, cztery reglany są. I tych oczek później przybywa, więc ta bluzka nam się rozszerza na ramiona, tak jak powinno być. I tak będę robiła do Do momentu, aż będę oddzielała te rękawy, a rękawy oddzielała wtedy, gdy już będzie uformowane w ten sposób, tak jak zazwyczaj robi się podcięcia pod pachą, tak do pachy będę robiła i wtedy będę mogła, już tu będzie część, podstawa rękawa, więc będę mogła oddzielić, czyli wziąć tą ilość drut, tą ilość oczek z rękawa na oddzielny drut, jeden rękaw i drugi rękaw, i później będę robiła tylko przód i tył jednocześnie, a te rękawy dorobię później osobno. I to będzie, to jest metoda bezszwowa. To będzie bez żadnego szwu, także jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. No, w tej chwili wygląda fajnie, no bo już się układa pięknie w całość, także wygląda fajnie. I teraz zobaczcie, ja wzięłam sobie podobną bluzkę, to znaczy podobną, chodzi mi o, o grubość włóczki. I według tej, tej bluzki po prostu dziergam. Tutaj są, już zbliżam się do rękawów, tak? Już zbliżam się tutaj. Tutaj mam rękawy, więc zbliżam się, ale tu były podcięcia, więc będę starała się robić dotąd, tak jak były te podcięcia, żeby, żeby to było prosto. No i tak widzicie, to wygląda. To jeszcze mi się rozszerzy, bo jeszcze będę dalej robiła. O, tu dam wyżej. O. I sobie tak wziąć taką bluzkę, która może nam służyć jako taka próbka. I wtedy, wtedy kontrolujemy to, co robimy, prawda? Bo jak robi się często taką metodą, no to się już wie na pamięć co i jak, a tak to y, kontrolować, próbować, y, przykładać, mierzyć, żeby nam wszystko grało i pasowało. To teraz przymiarka. No i tak moja robótka się prezentuje. Normalnie przechodzi przez szyję, nie jest opięta, nie jest obcisła. Zobaczcie, ładnie się tu rozszerza. Można oczywiście, gdy ten ściągacz mniejszy zrobić, no nie musi się ściągaczem, można prawe, lewe, czy tam jakieś, jakimś ryżem zrobić. To wtedy będzie, będzie o tak na przykład, jak chce się z dekoltem, jak chce się leciutko, to tam dwa, trzy jakieś okrążenia tylko. Ale ja chciałam tak i mam tak. No i zobaczcie, ładnie tutaj się rozchodzi już ten reglan. Tu będą ramiona, jeszcze mi tu brakuje trochę. Jeszcze muszę tyle dorobić do, do pachy. No i tu na te ramiona jeszcze mi tyle brakuje, żeby tutaj szło na ramiona i do pachy jeszcze. Jeszcze tyle mi brakuje. No ale już widzę, że już widzę, że, że coś z tego będzie. Także To jest bardzo fajny sposób, ponieważ nie trzeba szyć później. Metoda bezszwowa. Tylko że, tylko że po prostu najważniejsze są te wymiary. Te wymiary są najważniejsze, żeby głowa tu przeszła, żeby była odpowiednia ilość oczek według swojego rozmiaru. Później one się rozchodzą, bo dodajemy, tak jak mówiłam wielokrotnie, dodajemy i one, te oczka będą przybywać i, i rozchodzi się po prostu. Ta robótka rozchodzi się na ramiona i później będzie przybywać tych oczek coraz więcej. Ale już jak się tutaj roz, już jak prawidłowo się rozliczy, rozpisze, no to wtedy jest fajnie. Jak myślicie? Tutaj pięknie podśnieżane. Można iść. No i jest moja apteka Lukrecja. Ja już w domu z apteki zaszłam tylko do Żabki, bo obok jest. Nie szłam do Biedronki, bo jest tak ślisko, że po prostu boję się jakiegoś upadku. Tak więc leki, wyobraźcie sobie, że jakie moje szczęście mam za darmo. I te, które tam zamówiłam, to też są za darmo. Także no, tylko się cieszyć. W tym roku lek, muszę pójść, bo do lekarza pierwszego kontaktu, bo tam mi wypisano na sto procent ten lek, który do tej pory brałam, ale on jest, będę płaciła tak jak płaciłam pięćdziesiąt złotych, to będę płaciła piętnaście, więc muszę pójść do lekarza po nową, po nowy kod, po nową receptę. No i kupiłam sobie banany, była w Żabce była promocja, sześć bananów. Chlebek żytni ze słonecznikiem. Tak, ze słonecznikiem, dwa pomidory. No i tu kupiłam sobie mój grzeszek. Zaraz zrobię kawkę do tego. Montę w filiżaneczce stargardzkiej. No i będzie miły dzień. No do tego ogórka zielonego i takie moje zakupy. Nawet yy, nie pamiętam, ile za to zapłaciłam, nie będę zmyślać. Tak więc byłam pod wrażeniem darmowych tych leków. <laughs> Także więc, no, seniorka. Och, Coś za coś. Niestety już seniorka, ale dobrze, że jest taka opcja. Za te leki jeszcze do niedawna płaciłam, tak więc miła niespodzianka w tym roku mnie spotkała. To cóż, nastawiam wodę i napiję się kawy.